Hej, cześć, witajcie, z tej strony Troll Skywalker, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym filmie na moim kanale. Yy, nie gadaj tam gdzieś w tle. Yy, końcówka odcinka mi się nie nagrała, to jest rzecz, która się zła stała. Yy, ale w ogóle teraz zrymowałem. Yy, tam się niewiele działo.
Hmm.
Yy,
Jest w kiepskim stanie, ale go naprawimy. Nie, Artu?
yy, jedyne co tam się działo, to prosiłem was, żebyście mnie na, yy, poprawili w komentarzach, czy mówi się łampa czy wampa. Jak jest poprawnie powiedzenie przez W czy przez E. Ja osobiście mówię przez W, więc możecie mnie poprawić, jeżeli mówię źle. Yy, a tymczasem przygotowujemy się, przygotowujemy się do obrony, ponieważ Imperium na końcu tamtego odcinka, jedyne co jest ważne, to to, że Imperium znalazło naszą bazę na Hoth i musimy się przygotować do obrony tejże właśnie bazy. Mamy przygotować śmigacz śnieżny Luka do walki, więc y, zniszczmy coś w naszej bazie, y, udając, że to, co robimy, pomaga naszym przyjaciołom. Zbudujmy to, cokolwiek to jest. To jest, to jest skrzydło do naszego śmigacza. Cyk.
No, przynajmniej mamy dwa skrzydła, ale z silnikiem w takim stanie to się nigdzie nie ruszymy.
Teraz potrzebu-, teraz potrzebujemy Artu. Artu rób rzeczy. Dobra.
Gotowe! Czas się stąd zabierać, Artu!
I rozpoczynamy poziom. Szturm na bazę Echo.
Widzimy maszyny kroczące. Stacja Echo, P C A.
No i dobra. Są przed nami A T A T, zwane też e, Franklinami przez e, niektórych ludzi. E, a czekajcie, to nasz. Dobra, zniszczmy A T S T.
Próbują zniszczyć nasz generator zasilania. Zatrzymaj te A T S T.
Że tak powiem, staram się zatrzymać, ale
Nieźle ruch, ale to był dopiero początek.
Nie przerywaj.
Ale ja tu się bardziej skupiam na zbieraniu pieniędzy.
Ten generator zasilania musi być w pełni sprawny, żeby zasilić B sto pięćdziesiąt Planet Defendera. To jedyna broń dość potężna, żeby uszkodzić ten nadciągający niszczyciel.
Aha. Y, umarliśmy. Dobra, y, jeszcze raz, od początku. Tu możemy też coś zniszczyć. Dostaliśmy za to minikita. Eee, dobra. Zniszczmy te A T S T. Strasznie powoli się tu zbiera kasę. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle.
Uuu, świetna robota, eskadra Łotrów.
Luke, musisz zatrzymać te maszyny kroczące. Baza długo nie wytrzyma.
To już koniec. Nikt nie zdoła nas ocalić.
Nie martw się, Tripio. Zajmiemy się tymi A T A T. Zobaczysz. Dobra, chłopaki, trzymajcie się blisko. Musimy powalić te maszyny. Szykuj swoją linię z harpunem.
O, ale, ale dostaliśmy potężnie. Yy, dobra, yy, zbierzemy te pieniądze. To jest pierwsze primo. Drugie primo strzelę w to coś. Trzecie primo, jeszcze tu są pieniądze. I teraz musimy obalić to A T A T. Tak, tak jak mówiłem, tak zwanego Franklina. O, nie trafiłem. O, dobra, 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 dobra. Trudniejsze, powiem wam, niż, to, niż w Battlefroncie. No dobra, udało się.
Świetnie, Luke.
Ale zostały jeszcze trzy.
Dobrze, że to koniec.
Ale manewr.
Odbierasz mnie? Robi się tutaj coraz gorzej, a idą do nas jeszcze trzy kroczące. Musisz się ich pozbyć.
Przedwczesna radość, Wedge. Szykuj się!
Zniszczymy te maszyny kroczące, to zniszczymy jeszcze mniejsze maszyny kroczące, jakimi są A T. Zestrzelimy jeszcze to. Dobra. Teraz kwadrat. Zaczepiliśmy się. I teraz cyk, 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 cyk.
Nie mogę patrzeć!
Jest drugie.
Być może zdołamy przetrwać.
Nie bądź taki zdziwiony.
Nasze szanse nie są zbyt spore.
Coś do mnie próbowało strzelać. Stawiałbym na A T A T albo A T S T, więc zniszczę owe. Dzień dobry. No, trochę teraz dostałem od A T A T, ale to nie szkodzi. Kurde, misnąłem punkt.
No dalej, upadaj!
A za to są pieniądze. Yy, fajne pieniądze, także... Zresztą, kiedy pieniądze nie są fajne w tej grze? Eee, dobra. Strzelę jeszcze w to, żeby nie było. Ile tam jest czerwonych punktów? Trzeba to załatwić jak nic. Skąd Imperium ma to nagle tyle działek? I dobra, jest prawdziwy Jedi. I to nawet szybciej niż się spodziewałem. Więc skoro mamy już prawdziwego Jedi, to możemy... Możemy jeszcze nawrócić, bo ja tam, tam, tam się jedna rzecz jeszcze świeciła. O tu. O, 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 o. Teraz zwolnijmy. Jest, to właśnie. Minikit. No. A mogę lecieć? Dziękuję. Dobra, teraz do góry. O, to jesteśmy teraz za blisko. Nawrócimy i weźmiemy go od tyłu.
Dobra. I teraz cyk. I ostatnie A T A T.
Wysłać sygnał do ewakuacji.
Zaraz, czy to jest Darth Vader?
No dalej, to już.
I do transportowców.
Słuchajcie, tu Solo. Startujcie, nie dostanę się tam. Zabiorę ją stąd sokołem. Ruchy!
A, a, ale dokąd idziecie? Wracajcie!
I skończyliśmy w ten sposób misję Szturm na bazę Echo. Poziom ukończony, gra swobodna, odblokowana. Monet jest oczywiście prawdziwy Jedi. Monet zebraliśmy trzydzieści jeden tysięcy, nie jest najgorzej. Wymagania poziomu tylko jeden, szpanerstwo. Eee, mini zestawy to też będzie chyba tylko jeden. A nie, na dwa nawet. Także bardzo fajnie.
Starczy marnowania czasu. Idziemy do Sokoła, już!
I teraz odblokowaliśmy Han Solo Hoth.
Jest nadal w hangarze?
No raczej nie w stołówce.
Leia, część piąta Hoth. Jeszcze ktoś? Chyba tyle. Dobra. Yy, także w tym momencie ja się z wami pożegnam. Znowu krótki odcinek, ale w sumie wszystkie takie odcinki z lataniem są krótkie. O, przepraszam bardzo, nie chciałem. Do następnego i niech moc będzie z wami.